Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj Was witam z innego lasu. W trakcie grzybobrania powiem z jakiego, ale nie jestem w tym samym lesie. Wybrałem się dzisiaj z grupą swoich pomocników. <laughs> Zobaczycie, co udało mi się znaleźć. A kilka pięknych sztuk młodych borowików, grubych, twardych, już wpadło. Więc nie przedłużam, zapraszam na film. Subskrybujcie, wciskajcie dzwoneczek, żeby Was powiadamiało. I ruszamy. Lecimy. Ledwo wjechałem do lasu i zobaczcie. I dwa borowiczki już mi się tu pojawiły. A dzisiaj nie jestem w żadnym z tych lasów najczęściej uczęszczanych. W trakcie filmu powiem, dokąd dojechałem. Ale zobaczcie, jakie dwa piękne. Dzisiaj grzybobranie z ekspertami. Zobaczcie sami. Sami fachowcy. Oni normalnie wiedzą, jakie grzyby zbierać. Będą mi pomagać. Mam nadzieję, że chociaż raz <laughs> cały kosz nazbieram. Tak, Natalka? No widzisz. Właśnie coś znaleźli. Idę sprawdzić, co to jest.
Przerwy i nadawanie.
O, skapciały borowik. Nie, to koźlarz. Ale nie będziemy go brać. Widać, że las już jest grubo przekoszony. Trzony od borowików. Jak w ostatnim filmie, który dodałem na kanale ZalatanyTata, będę szukał tych małych, co pozostawili grzybiarze, zbierając tylko te duże borowiki. Zobaczcie, jaki tutaj cudny maluszek mi się trafił. O, taki piękny. Spod spodu bielutki, ładnie wybarwiony, trzon gruby. Zobaczcie, nawet dwie kanie się trafiły. One w ogóle nie są podobne do muchomora sromotnikowego. On jeszcze jest nie do końca wykształcony. Pierścień jeszcze nie jest luźny, ale go zabiorę do domu, wsadzę do wody. On mi urośnie trochę i będę miał smacznego grzybka. Gdzieś tu druga rosła. O, tu rośnie druga.
Druga. O, tu widać, jak pierścień nie przylega do kapelusza, do trzonu. I tu mamy trzecią. Widzicie? Mamy trzy młode kaniusie. Piękne, prawda? I kolejne owocniki. I to nie będzie jeden. Zobaczyłem tu też kawałek trzonu. Leżał w lesie. <laughs> Od grzyba. A obok, zobaczcie, jeden. Tu drugi. Jakbym się nie schylił, to na pewno bym ich nie znalazł. Tu drugi, czyli mamy dwa. Jeszcze tu gdzieś widziałem trzeciego. Ale od tego mojego gadania umknął mi ten trzeci. Ale zaraz spróbuję go namierzyć. I jest ten trzeci. Już myślałem, że go nie znajdę. Chwilkę się rozłączyłem, żeby wam nie zanudzać. I zobaczcie, już go wydobywam w jakiej dziurze. Ło! <laughs> Jak wyskoczył. Zobaczcie. I mamy trzy piękne, niewybarwione, bo to też borowiki, tylko niewybarwione. Nie przebywały w słońcu, więc są akurat takiego koloru. Obok kolejne, a nawet trzy. Patrzcie, jaka rodzinka. Zaraz ją tu udokumentujemy. Zobaczcie, jakie ładne. Zobaczcie. Jakie cudeńka. Niewybarwione. Ale to borowiki, jak mówiłem już wcześniej. Weźmiemy te. Oj, urwałem kapelusz. Trzy. I tu gdzieś widziałem. O, tu ktoś szedł posuwistym krokiem, zobaczcie. Obalony jeden. Obok następny boletusik i tam jeszcze inny mały rośnie. Jest ich tu opór. Akurat w tym miejscu. Tu obok widziałem, o, krasnoborowiki, ale już obżarte w słabym stanie.
I znaleźliśmy kolejnego borowiczka.
I Kolejnego. Lasem wszyscy znaleźliśmy borowika.
No, zakryj.
Oprócz magii.
Patrzcie, jaki piękny
A Madzia szuka tych.
mam baryłek. Idziemy szukać kolejnych. Kawałek dalej rósł taki piękny tutaj pod paprotkami. Zobaczcie, jak się tu ukrywał. Niewdzięczny. A dzisiaj jesteśmy w Mirachowskim lesie. Zobacz, patrzymy, co tutaj rośnie w ogóle. Udało mi się znaleźć dużo starych borowików, ale nie nadawały się do niczego. Nie nagrywałem ich.
Nie zgubię tego.
Dobrze, przedłużam i spójrzcie. Mamy kolejną bambaryłkę. Malutkiego borowika. Ale tu jak w kolbuckich lasach, tak i tu wszystkie trzony praktycznie do wyrzucenia. Zobaczcie, jakie cudeńka znajduje moja ekipa. Nawet ja takich nie trafiam pięknych, tak?
Tak.
O,
Ja, mama.
szukamy kolejnych. Zobaczcie tego borowiczka. Ktoś go tu chyba potrącił, jak szedł, bo już był wyrwany. Ale sprawdzimy go, czy się nadaje, i ruszamy dalej. Zobaczcie, jakie piękne znalazłem podgrzyby brunatne. Patrzcie. Jeden tutaj rośnie sobie. One lubią rosnąć na najwyższych <laughs> częściach wyłamanych starych drzew, korzeni. Zobaczcie, tu mamy kolejnego. Piękny podgrzyb. Tu mamy trzeciego. Widzicie? Cudowne normalnie. I tu mamy czwartego. Obejdź, Kamil, dookoła, może jeszcze jakieś będą. Tu znaleźliśmy 4 sztuki.
Ja, Nola, zobacz, tata.
O, i jest piąty.
Ale wielki.
O, ale wielki. Jest szósty obok. Zobaczcie.
Tata to chce zobaczyć.
Tu jest malutki, ale go zostawimy.
Weź daj Kamilowi dużego wyrwać.
No, weź go. Powolutku.
Ja też chcę.
Małylutku.
Mamo, jeszcze jednego.
No, za trzon się, Kamilku, ciągnie.
Ale jest.
Tu są pierdacze.
Tu mamy następnego.
Uważać tutaj na te grudki, co leżą.
No weź go. Tylko za trzon łap mnie za kapelusz.
Stój tu łopaty na palcu, może Marcin, nie grzyby.
O, zakryj to. Te wszystkie dziury. I zaraz
O, tam widzę jakiegoś pozytka.
O, ja tutaj mam. A ja tam byłam i nie było.
o, położę tylko, ale zaraz wam pokażę takie cudo piękne. Za chwilę tam podejdę, dobrze?
Jest ta rąk.
Kamilku, odłóż tam na kubkę. A zobaczcie, co tu jest. Teraz będę starał się zrobić im foto. 3 sztuki w jednym miejscu. Zobaczcie. One naprawdę się pięknie prezentują. Te nasze podgrzyby brunatne. Ale tu
Takiego typa, to nie ten.
ten też jest super.
To czegoś innego.
Nie mogę ostrości wyłapać. O. I zabieramy. Tu mamy już dosyć sporo. Zaraz tu się pokręcimy. Jeszcze może coś trafimy. No, a tu było, zobaczcie, tyle w jednym miejscu. Aż tyle. I zaraz powędrują do koszyka po oczyszczeniu. I zobaczcie. I tu ktoś kopnął małą bambaryłkę, ale jest robaczywy, bo jest miękki. Tu mamy drugiego. A tu mamy cudeńko. Patrzcie. Patrzcie. Patrzcie.
Tego.
Jaki grubas. O. I szukamy następny. Zobaczcie, jaki pień. Pięknie obrośnięty grzybami. Tu padało. Aż się świecą. Wygląda cudownie. Zawsze można coś ciekawego zobaczyć i podziwiać. I nawet siedzunia znalazłem sosnowego. Kawałek sobie zabiorę. Posmakuję, bo nigdy nie miałem okazji go próbować. Zaraz go wytnę kawałek i zabiorę do domu.
O, tak on wygląda. Zerwię część i idziemy dalej. Już powoli zbliżamy się do auta, bo już robi się późne popołudnie, ale taki piękny podgrzyb jeszcze mi się na mojej drodze trafił. Teraz zobaczymy. O, jaki piękny trzon, zdrowy. Bo dzisiaj od podgrzybów, co znalazłem, to część była zaczerwiona, ale od borowików większość zaczerwiona. Zobaczymy, czy jeszcze coś wpadnie. Jeszcze zostało mi 200 metrów do auta. Ale idę w taki sposób, jakbym nie chciał do niego jak najszybciej dotrzeć. Moi drodzy, kończymy dzisiejszy spacer w Mirachowie w poszukiwaniu grzybów. Udało nam się znaleźć siedzunia sosnowego, kanie, borowiki, podgrzyby brunatne i podgrzybki. Nieraz nieważne, czy dużo znajdziemy, czy mało. Ważne, że byliśmy z ludźmi, których kochamy i że było sympatycznie, fajnie, zdrowo. Do następnego razu. Pozdrawiam Was. Dobrego tygodnia. Najlepszego.